Kochani, w, ty, w tym filmiku, nie dzisiaj, bo w tym filmiku, bo robimy kolejny, narysowałyśmy, po co nie?
Kochani, dzisiaj
Odłóż.
narysowałyśmy sobie takie, takie sześć pól.
I te sześć pól i wylosujemy sześć kart, sześć z kalamburów i, i będziemy je rysować na tej części kartki.
Sześć. Deluxe. Mam do wybrania cztery hasła. Nie wiem, każdy sobie z nas wybiera jedno z tych czterech haseł i rysuje.
Tak, i mamy to zrobić w minutę. My to będziemy, musimy to szybko robić, bo mamy na to dziesięć minut. Przynajmniej dziesięć minut, możemy to zrobić krócej, dłużej. Ja tasuję te karty. To jest na pewno ich ponad dwadzieścia. Tasuję i rozdaję. sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok, mamy po sześć kart. Teraz bierzemy sobie pierwszą. Pierwszą, po pierwszej idziemy, nie tak, że sobie wybieramy. I jedziemy od y, dziesięć. Czytasz, wybierasz. Nie jedziemy od dwudziestu.
Okej. Ja już mogę zaczynać. Moje to będzie
Nie jeszcze, bo nie możemy zaczynać. Od trzydziestu. I trzy, dwa, jeden, start!
dwa.
Słuchajcie, nie rysujemy to na, kolor na kolorowo.
Ja już skończyłam swój rysunek. Miałam bardzo łatwe hasło.
Ile mam jeszcze czasu? Mamy jeszcze dwadzieścia sekund.
Już moją pracę skończyłam. Jestem pewna, że się domyślicie. Ja chyba już rozpracowałam je.
Ile mam?
pięć sekund. cztery, trzy, dwa, jeden.
Skończyłam.
Koniec. I...
Ja miałam hasło latający dywan.
E, a ja? Kto zgadnie?
Domek na drzewie.
Tak.
Dobra, <laughs> mój latający dywan to miała być minuta. To miało być rysowanie na szybko, słuchajcie. Tak wygląda. Latający dywan, tu słonko, tu chmury. I tu taki latający dywan. Na szybko miało być.
A to jest mój domek na drzewie, jeśli go dobrze widać.
Kornelia, do tej plamki.
Jeśli go dobrze widać. No.
A mój też z daleka, może też go będzie lepiej widać, czy pod złe światło pada.
I pod złe. Okej. To następne hasło gotowe do wybierania start.
Następne hasło. Aha. Ale co ty? Przecież jeszcze nie mamy ten.
Ale do wybierania.
Aha, trzydzieści zaczynamy.
Okej.
Okej.
I jedna sekunda, już start.
Wiem, że jakieś włosy.
Oczywiście rysujemy to na odwal się.
Hmm. To nam zostało jeszcze ile? Do trzydziestu, no to jeszcze mamy dwadzieścia sekund.
Ja już skończyłam.
Jest. Hmm, jeszcze jakieś lakiery? Jak to mogą się wdać?
I podpiszemy to musimy. Stop!
Złoty naszyjnik.
Złoty naszyjnik to drugie.
Aha, a mój to lista gwiazd. Taki ludzik z gwiazdkami tutaj, że ja niby to, że tam lubimy robi.
Dobra, teraz zaczynamy za... Zaczynamy za y, trzydzieści sekund. Na razie patrzymy.
Okej.
Jeszcze nie możesz.
To będzie trudne.
Nie możesz pisać.
Ja nic nie piszę, ja sobie trzymam.
pięć sekund. Jeszcze.
Chyba sobie składam.
cztery, trzy, dwa, jeden. Start.
Pięknie.
Ja już skończyłam.
My też. Mamy... Ty, Korna, mamy sześć minut, dobra. E, za... Tak. Um, to jest paleta jaj.
U mnie jest papier do ksero, to jest ksero. Ksero.
Paleta jaj.
Gdzie masz jajka?
No jak to na te kółka?
Myślałam, że to są pająk.
Nie, to są nie.
A u mnie jest papier do ksero, o, ksero i papier.
Już zaczynamy, patrzę.
No dobrze. Okej, ja już wiem jak jest.
I zaczynamy za... Jeszcze nie!
Ja się przyszykuję. Trzy, dwa, hop.
Start!
Może nie jestem pięknie uzdolniona artystycznie. Dechy. Piątego.
Zaczęłyśmy równo, co nie? trzydzieści sekund.
Okej, ja już skończyłam. Ja lubię. Mm, jeszcze będę.
Nie mam to gdzie podpisać, ale...
Chyba już napisałaś.
Nie, bo to, to jest sala kinowa.
Napisz na, na tym na billboardzie sala kino.
Nie no, coś ty. Która jest?
O, osiem, koniec.
Okej. Moje to jest sala kinowa.
Min minutę jak sobie pośmieję, no właśnie.
Sala kinowa, zaraz. O, to jest ten rysunek. Ten, co pokazuje palcem. O, to jest to. Kino.
Nie pokażę swojego.
Nie podpisałam tego. Sala kinowa. Okej. A Korneli? Szybko, bo mam...
Piąte koło uwozu. O, o, nie, tu, o, tu, tu, nie, tu, gdzie to, to jest?
Pokaż.
Tu, na, pod
Kornel, zaczynamy czytać.
koło wozu, okej. Moje? Okej.
Okej, i pięćdziesiąt zaczynamy. Start, bo musimy jeszcze jeden filmik. Yy...
Co już?
Okej. Słuchajcie, nie wiem jak mi to wyszło.
<laughs> Wiem, jak to nie.
O Jezu. Kochana, szybko, bo musimy zrobić chyba jeden film oddzielnie, jak ten. Ten, kto skończył, to od razu mówimy już.
Jo, ja już mam, to jest... Mój rysunek to jest pierścień i róża, pierścień i róża.
Szybko. Nie pokazujemy później. Woda gazowana. <laughs> Napój gazowany.
<laughs> Wygląda jak...
Zaczynamy kolejną już.
Okej.
Jeszcze.
Ja już mogę zacząć.
Dobra, już. Słuchajcie, robię to na odwal się, bo dziesięć minut i ten.
Jak to pokazać, że to takie o jest, co to jest takie.
Nie wiem, jak ja rysuję gwiazdy, słuchajcie, ja rysuję takie coś podobne do gwiazd. Nawet niepodobne.
Ja już moje skończyłam.
Ja też skończyłam. Prędkość gwiazd. Pokażemy to wam w kolejnym filmiku.
Moje